No i na początek może spróbujmy zarzucić jak najdalej. Ile z Was osób wie, z czego składa się włókno TX430 albo TX560?
W dzisiejszym odcinku będzie o nowej wędce w moim asortymencie. Jednak nie tylko teoria, bo udało się nawet fajnie połowić ryby. Pokażę również, jak montuję zestaw do Method Feeder i spędzimy kolejny rewelacyjny dzień nad wodą. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu, będzie nam dzięki temu bardzo miło. Wkładamy bardzo dużo serca w to, co robimy, a materiałów na naszych mediach jest mnóstwo. Każdego dnia można coś u nas obejrzeć. Zapraszam Was na kolejną przygodę wędkarską. Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Ja jestem Kamil i zapraszam Was na odcinek wędkarski. Jak możecie zobaczyć, jeszcze w mojej okolicy jest jeden wielki bałagan, ale jest godzina 4:30, a ja powoli przygotowuję się do wędkowania. I mamy dzisiaj jeden pewien temat przewodni. A tym tematem jest wędka. Wędka do method feeder, do klasycznego feedera również, tak mówi producent, a jest nim Genlock i wędka się nazywa Enzo Feeder. Jest to długość 3,60 oraz do 75 gram wyrzutu. Ja potrzebowałem wędkę pod metodę i dlatego ta wędka w moim asortymencie będzie właśnie służyła do połowu na method feeder. I dzisiaj właśnie taki krótki odcinek, sprawdzimy, jak ona sobie radzi. Chociaż ja już coś niecoś wiem na ten temat i wiem na przykład, jak daleko można nią rzucić i ostatnio coś starałem się Wam nagrać na ten temat, więc wróćmy kilka dni do tyłu i tam zobaczymy, jak daleko można nią na przykład rzucić. A dzisiaj mam nadzieję, że zobaczymy, jak będzie można nią fajnie holować ryby. Więc krótki wstęp z innego dnia, a dzisiaj grube wędkowanie.
Po ostatnich trzech wyjazdach najbardziej przydałby się ręcznik oraz mydło, bo tyle złowiłem. Więc nieważne jak drogą lub tanią wędkę miałbym ze sobą, to nic by nie dało. Nie ma wędki, która będzie łowić ryby za nas. Jednak są wędki, które mogą nam pomóc i poprawić komfort oraz skuteczność naszych działań. Wykonanie ma również znaczenie. Spotkałem się z wędkami, w których wypadają szczytówki, pękają porcelanki w przelotkach lub są wyszczerbione i przecierają żyłkę.
Mocowanie kołowrotka ma zły gwint lub jest pęknięte i nie można dokręcić. Kolejne parametry są już naszym wyborem i my decydujemy, co jest nam potrzebne. Czy ma być to wędka, którą daleko rzucimy lub blisko? Ma być długa, a może krótka, delikatna czy sztywna, z dużą gramaturą wyrzutu lub małą i tak dalej. Jeśli potrzebujecie pomocy, to jestem w stanie doradzić Wam po tym, jak opowiecie mi, na jakich wodach wędkujecie oraz jakie ryby chcecie łowić, którą wędkę wybrać, jaki kołowrotek oraz żyłkę. Doradziliśmy już wielu osobom i są na chwilę obecną bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej, bo niektórzy wydali dużo pieniędzy i nie chciałbym na następnym filmie z podbitym okiem chodzić. Wracamy jednak do odcinka i zobaczmy, jak daleko uda się posłać zestaw.
Nabijemy foremkę. Foremka o gramaturze 40 gram. I zobaczmy, jak to daleko poleci. Zakładamy klipsa i idziemy odmierzać. Patyki rozstawione 5 metrów między jednym a drugim. I ktoś powie dlaczego. Można powiedzieć, zaczynam od razu od tego, że pokazuję, jak daleko tym kijem można rzucić. Słuchajcie, ile z Was osób wie, z czego składa się włókno TX430 albo TX560 i tak dalej, i tak dalej. No, wędki tak są właśnie komponowane z jakichś komponentów, o których my za dużo pojęcia nie mamy. Jednak bardziej nas chyba interesuje to, jeśli chcemy daleko wędkować, to jaką wędkę wybrać. Jeśli chcemy delikatnie wędkować, to wtedy jaką wędkę wybrać, którą da się rzucić dalej, która jest bardziej precyzyjna i lepiej wskazuje brania. Jeśli chodzi o klasyka, to wiadomo, że półuncjowe szczytówki, a nawet jedno bądź półtora to jest taki maks. Przy method feeder można używać nawet dwuuncjowych, bo jesteśmy nastawieni na większe ryby. Dlatego myślę, że najciekawszym właśnie przedstawieniem będzie to, jakie ona ma osiągi, a powiem Wam jeszcze do tego później, potem jak odmierzymy odległość, na jaką udało się zarzucić, jak ona pracuje, co czuć podczas zarzucania, bo niektóre wędki jak się nimi rzuca, to wydaje się, jakby miały zaraz pęknąć albo że się wyginają do samego kołowrotka. A tu jest troszeczkę inaczej, więc to też będzie ciekawa informacja, którą Wam przedstawię. Odmierzamy. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 70, 72,5. Powiem Wam, że to jest, jeśli chodzi o wędkę o długości 3,60, to jest bardzo dobry wynik. 72,5 metra. Tak wyszło.
I to by było na tyle z tej wyprawy, ponieważ nic nie złowiłem i tak jak mówiłem na początku, ręcznik i mydło trzeba było użyć, aby zmyć ten wstyd. Koniec żartów. Wracamy teraz nad wodę z początku odcinka i bierzemy się za ciężką, porządną robotę. Należy kuć żelazo, póki gorące.
A dzisiejszym celem jest przedstawienie Wam tej wędki jako dobrego kija do podawania bardzo punktowo, celnie, bardzo celnie i punktowo towaru. Z tego względu, że wędkowałem już kilka razy tą wędką i jestem w szoku, jeśli chodzi o wyrzut, jaki można osiągnąć, bo spokojnie ponad 70 metrów, a dodatkowo celność, jaka tutaj jest, z tego względu, że kij jest na początku dość sztywny, czuć go mocno w ręce, człowiek jest pewny, nawet jak tego towaru, ja mam 40-gramowy podajnik, do tego jeszcze towar i czuję pewnie w ręce, że można tym machnąć i to porządnie i nic się nie powinno wydarzyć. Szczytówka mi się obróciła. Poluzowała się, jak odmierzałem odległość. A druga sprawa to to, że bardzo dobrze nim się celuje. Mam już zestaw zaklipsowany, wyszło 57,5 metra w tym momencie, ponieważ chcę łowić w takim dołku, który się znajduje tutaj na środku. No i oczywiście widzę, że jest dużo spławów, więc to mnie troszeczkę przekonuje, że jeśli tam się pojawiają ryby, to może skuszę je do tego, żeby też żerowały. A głębokość, na jakiej będę łowił, to będzie około 2 metrów na środku, więc jest wiosna, a wiosną ryby pływają właśnie po takich płyciutkich odcinkach w poszukiwaniu pożywienia. No i oczywiście też zbierają się już na tarło. Jedne gatunki już miały, jedne drugie będą miały, a trzecie gatunki pływają za tymi, co mają tarło w poszukiwaniu pożywienia, bo żywią się ikrą, więc troszeczkę trzeba się zastanowić nad tym, gdzie usiąść. No i zobaczymy, czy dzisiaj dobrze to wywnioskowałem.
i czy będą jakieś efekty. A wy się skupcie ogólnie na tym, jak ta wędka pracuje, jak się wygina podczas holu. No i oczywiście życzę przyjemnego oglądania. Chciałbym Wam jeszcze troszeczkę powiedzieć o towarze, jakiego będę używał. I wymieszaliśmy dzisiaj czarną porzeczkę z miodem. Ciekawa kompozycja i ta czarna porzeczka, powiem Wam, bardziej słodko pachnie od tego miodu. Miód to jest taki zapach miodu, ale nie czuć żadnej słodyczy, a w czarnej porzeczce czuć jakąś słodycz. Do tego w osobnym wiaderku sobie tutaj też odsypałem troszeczkę tego peletu. Dodam tutaj fish meala i tym sobie większym koszyczkiem zanęcę w miejscu, na którym odmierzyłem na drugiej wędce z koszykiem do nęcenia, dużym koszykiem, ponieważ chcę troszeczkę tego towaru więcej podać. Dużo godzin przede mną wędkowania, więc czarna porzeczka z miodem to będzie na podajnik, a tutaj na pierwsze wstępne nęcenie zrobię właśnie taką mieszankę. Powiecie zaraz, po co on rozkłada taki wielki podbierak? Czyżby się spodziewał takich wielkich ryb? Nie, słuchajcie, na wszelki wypadek, nigdy to nic nie wiadomo, a lepiej być ubezpieczonym w razie jakiejś większej ryby. A ogólnie będę używał tej sztycy z takim koszem, tylko mimo wszystko ten kosz jest malutki. Mam jeszcze jeden kosz, który jest o pół raza większy od tego, tylko pożyczyłem go Marcinowi, a ten mi go nie oddał zaraz po zawodach, tylko nie wiem, w jaki sposób go spakował, że zabrał go z mojego auta ze sobą do siebie, do domu. Ale takie dziwne przypadki czasami się zdarzają. No i jeszcze nie mam go, więc muszę się zabezpieczyć podbierakiem karpiowym i dobrze, że go zabrałem ze sobą. Stanowisko już sobie zanęciłem. Będę nabijał pierwszy podajnik, 40-gramowy z lotką, ale łowię dość blisko, bo 57,5 metra, jak mówiłem Wam na początku. Pomarańczowa kulka idzie na bagnet, haczyk o rozmiarze 10. Zobaczymy, co będzie się działo. Jak nie będzie przeszkadzało rybom, to ewentualnie go później zwiększę. Zwróćcie uwagę na to, jak wędka się będzie układała podczas rzutu. Jak mówiłem Wam wcześniej, tak jak ta wędka teraz jest wygięta pod ciężarem, to ona jeszcze troszeczkę bliżej, kawałek za pierwszym łączeniem jest taka Pracująca. Jest czuć ten załamanie i strzał w momencie zarzucenia. Później ta część kija jest dość sztywna, a mimo tego kij nie jest gruby, bo jest bardzo fajnie zrobiona. Jest tutaj jakiś design, cienki blank, który powoduje to, że fajnie to wygląda. Ale tak jak mówiłem, najważniejsze jest to, jak ona się zachowuje. Górna część idealnie się układa do wyrzutu, a ta dolna część jest pewna i czujemy się tak, ona nie pęknie. Takie mamy wrażenie. Ale pewnie jakbyśmy przegięli, to by pękła. Pierwszy rzut. I precyzyjnie leci, super. Idealnie w miejsce, które nęciłem. Zawsze ten lot można sobie troszeczkę skorygować, ale dzisiaj nie ma wiatru, więc nie było żadnego kłopotu, żeby tam trafić. Przy łowieniu na metodę nie naciągamy zestawu od razu, odkładamy wędkę. Czekamy, żeby to wszystko się tam ułożyło. Jest taka możliwość, że zrobi nam się łuk na żyłce. Też czekamy jakiś czas, aby ta żyłka się troszeczkę zatopiła i podciągamy po jakimś czasie po prostu delikatnie, kierując szczytówką, właśnie kołowrotkiem i zostawiamy. Nie przesuwamy tego zestawu w prawo, w lewo. Tutaj chodzi o to, żeby to było bardzo precyzyjne. I jeśli sprzęt nam pozwala na to, żeby te rzuty były precyzyjne i leciały w punkt, to nie zepsujmy już tego później. I kto by się spodziewał, że zaczniemy od jakiejś przyzwoitej ryby. Nie będzie to najmniejsza sztuka, ale chyba żaden karp. Chociaż branie było bardzo fajne. Wygięło szczytówkę od razu. Miałem dużo ocierek. Zmieniłem przynętę z pomarańczowej na białą. I coś tutaj ciągniemy. A już Wam prezentuję zdobycz, bo jest już w koszu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning.
A tak się prezentuje mój cały zestaw. Założyłem teraz haczyk o rozmiarze 8, kuleczkę dziesiątkę. Tutaj szybko złączka do wymiany przyponu. Następnie mały stoperek i duży stoperek. A metoda przelotowo. Jakoś tak mi się wygodniej łowi. I metoda zawsze wypadnie, jak się zerwie zestaw z rybą. Dlaczego dwa stoperki? Dwa stoperki z tego względu, że ten stoperek nabija się na to często. Na ten łącznik do przyponów, a ten mały się nie nabija. Więc mały zabezpiecza przed tym, żeby ten duży się nasunął tutaj. A jak się mocno zarzuca, to te duże lubią się przecisnąć tu dalej i trzeba zestaw zmieniać. A tak to wytrzymałość jest dwu- albo trzykrotnie dłuższa, zanim się zniszczy ten stoperek.
I teraz Wam powiem, podając cały czas precyzyjnie ten towar w jedno miejsce, mimo że ryby są niewielkie na chwilę obecną, zwabimy te większe. I dlatego ta precyzja jest tak bardzo ważna. Leci idealnie. Idealnie. Mam punkt obrany, na drugim brzegu jest to drzewo. I cały czas wpada mi w ten sam punkt ten zestaw. I zobaczycie, że jak chodzą leszcze, to wydaje mi się, że inne ryby też żerują. Muszę tylko dobrać odpowiednio przynętę, żeby zwabić inne gatunki. Czekaliśmy, czekaliśmy na bonusa i się trafił. Wędkę prawie wciągło do wody. <laughs> Chciałem karpia, może będę miał.
Jednak to był lin. Udało się spośród plagi leszczy wypracować dodatkowo dwa liny, które bardzo mnie cieszyły. Bałem się, że leszcze będą brały cały dzień i nie uda się złowić czegoś innego. Jednak po tych dwóch bonusach znowu zaczęły brać leszcze, a ja pomyślałem, że trzeba się od nich odciąć i założyć jakiś grubszy kaliber. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. I tak na włos ląduje spora przynęta, a ostatnie 2 godziny wędkowania cierpliwie czekam na dużą rybę.
W normalnych okolicznościach to by było nienormalne, ale w dzisiejszych okolicznościach wychodzi na to, że to jest normalne. Ciekawie, ciekawie. No ale co, trzeba się cieszyć, że ryby biorą. Nadszedł czas na zwijanie zestawu. Kulka numer 20.
Dała pożądany efekt, czyli leszcze już nie brały i w sumie nic już od półtora godziny nie brało, więc postanowiłem się pozbierać i uciekać już do domu. Wystarczająco ryb dzisiaj nałowiłem, a wędka od Genloga Enzo Feeder pod metodę sprawdziła się rewelacyjnie. Oczywiście jest dedykowana również pod klasyka, jak i pozostałe modele, które na pewno znajdziecie gdzieś tam na internecie, jeśli wpiszecie tylko wędka od Genloga Enzo Feeder i wyskoczą Wam różne opcje. Dzisiaj Wam przedstawiłem wędkę o długości 3,60 i gramaturze wyrzutu 75 gram. Ale miałem nadzieję, że jakiś wielki bonus się trafi, jakbyśmy potargali takiego karpia 10 kg na takiego federka, to by było dużo zabawy. No niestety nie udało się, ale myślę, że w niektórych kolejnych filmach taka sytuacja może nam się przydarzyć, bo na metodę będę w tym roku na pewno jeszcze jeździł i wędkował, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. A ja się będę z Wami już żegnał i dziękuję za uwagę. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 16, a w tygodniu macie dodatkowe jakieś materiały. No i oczywiście dla wszystkich osób wspierających z wyprzedzeniem możecie zobaczyć bardzo dużo materiałów, które tam już czekają po prostu na publikację. Do następnego razu. Cześć.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!